Dzień dobry. U mnie dzisiaj na obiad będzie zupa fasolowa, ale inaczej. Będziemy potrzebować około 1 kg skrzydełek lub innej porcji rosołowej lub kości wieprzowej do wyboru. 3 marchewki, 1 mała pietruszka, 2 łodygi selera naciowego, mały kawałek pora, 1 duża czerwona papryka, u mnie już papryka jest przecięta i umyta, około 500 gramów suchej fasoli, najlepsza byłaby fasola Piękny Jaś, około jednej szklanki makaronu, u mnie są to spiralki, ale będą nadawały się dobrze do tej zupy kolanka lub mała muszelka, sól, pieprz do smaku, oregano i bazylia. Jeśli lubicie dania bardziej aromatyczne, to można dodać dodatkowo tymianek lub rozmaryn, kilka łyżek koncentratu pomidorowego, 2 ząbki czosnku. Fasolę należy namoczyć na kilkanaście godzin. Po tym czasie wodę odlać. Do garnka z wodą dodaję fasolę. I do tego dodam skrzydełka. Zamieszam. Garnek przykryję i będę gotowała do miękkości fasoli. A w międzyczasie przyszykujemy resztę warzyw. Por pokroję w półplasterki. Przerzucę to do miski. Teraz seler pokroję w taką kostkę nierówną. I to też przerzucę do miski. I teraz pokroimy paprykę. Paprykę też pokroję w kostkę. I pokrojoną paprykę też przerzucam do miski, do pora i do selera. Wciskam teraz do warzyw czosnek.
I ścieram na grubych oczkach tarki jarzynowej marchewkę i pietruszkę. Wszystkie warzywa już są starte i teraz je odkładam na bok i będą czekać na swoją kolej. Co jakiś czas odkrywam pokrywkę i ściągam powstały szum. Do gotującej się zupy dodajemy wszystkie warzywa i gotujemy to około 10 minut. Można też zupę już trochę doprawić, czyli dodać sól, na końcu jeszcze się doprawi i dodamy pieprzu. I na tym etapie możemy dodać makaron. I gotujemy, aż makaron będzie miękki. Teraz wyłowimy skrzydełka. Do zupy dodam kilka łyżeczek przecieru pomidorowego, to do smaku. To jeszcze trochę, bo widać, że to jest mało. Dodam jeszcze przecieru, bo to widać, że jest mało. Zamieszam i doprawimy. Dodam trochę bazylii, tak niedużo, według swojego smaku. I oregano. I będziemy próbować. Dla mnie zupa jeszcze za mało kwaśna, więc dodam więcej przecieru i będziemy próbować. Ja jeszcze dodam pieprzu.
Pieprz również do smaku. Dodam soli. To również do smaku. Zamieszamy i jeszcze chwilkę podgotujemy, żeby przecier pomidorowy stracił surowy smak. I spróbujemy. Pyszna, ale znając mnie, gdybym nie dodała sosu sojowego, to byłabym chora. Więc ja dodam jeszcze sosu sojowego, ale to według Waszego uznania. No, od razu zyskał smak. Zupa gotowa do podania. Ja jeszcze ją lekko posypię posiechaną pietruszką. I smacznego życzę. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.